A teraz nadeszła chwila, w której dowiemy się, który z naszych kolegów został wyróżniony w konkursie na najlepszą pracę. Wyróżnili Państwo.
Michalinę Jabłońską. Zapraszamy tutaj. Kolejne wyróżnienie wędruje do Małgorzaty Mader.
Również zapraszamy.
I kolejne do Piotra Adamskiego.
Trzecia nagroda przyznana została.
Joannie Masiarek.
Zapraszamy.
Zapraszamy tutaj na scenę do nas. Wszystkich wyróżnionych. Zapraszamy.
Druga nagroda powędruje do...
Marty Gugi.
Zapraszamy. Natomiast zwycięzcą konkursu na najlepszą pracę plenerową 2010-2011, który odbył się drogą demokratycznego głosowania, jest...
Michalina Jabłońska.
Gratulujemy.
Gratulujemy bardzo serdecznie.
Reszta dyplomów oczywiście zostanie tutaj przekazana <laughs> pozostałym zwycięzcom.
Nam przykro, że dzisiaj do nas nie przybyli, no ale cóż, trudno. Dobrze, oczekujemy na jeszcze nagrody następne, a w tym czasie zaprosimy już tutaj do nas ludzi, którzy bardzo nam pomogli w realizacji całego przedsięwzięcia. Pragniemy z całego serca podziękować tym, bez których Archifiesta nie mogłaby istnieć, a więc przede wszystkim władzom naszej uczelni, panu profesorowi Politechniki Łódzkiej, doktorowi habilitowanemu, inżynierowi Dariuszowi Gawinowi.
Zapraszamy do nas.
Również, jeżeli jest.
Zapraszamy także profesora Politechniki Łódzkiej, doktora habilitowanego inżyniera architekta Marka Pabicha, dyrektora Instytutu Architektury i Urbanistyki.
Oraz doktora inżyniera Jana Jaruzela. Bardzo serdecznie dziękujemy.
Zapraszamy. Zapraszamy również ludzi, którzy poświęcili nam swój cenny czas, a także wyrzekli się na naszą rzecz dóbr materialnych oraz wspomogli nas finansowo. I tutaj przede wszystkim panią Annę Szlaską z firmy Maskopi.
Oraz panią Monikę Sobczak, również z firmy Maskopi.
Zapraszamy także przedstawiciela kina Charlie,
Oraz Łódzkiej Okręgowej Izby Architektów.
pana Edwarda Torzyńskiego z firmy Bajka.
Oraz pana Krzysztofa Urbankiewicza.
Zapraszamy.
Dziękujemy również przedstawicielom mediów, które zgodziły się objąć patronatem to doniosłe wydarzenie. Przede wszystkim pani Ewie Chojnackiej, rzecznikowi prasowemu Politechniki Łódzkiej. Zapraszamy tutaj do nas. Oraz pana Roberta Sakowskiego, naczelnego Dziennika Łódzkiego. Zapraszamy również przedstawiciela Studenckiego Radia Żak.
A także panią Monikę Modrzejewską z magazynu Consido.
Dziękujemy również dyrektorowi TVP Łódź, panu Dariuszowi Struszczakowi.
A także pani Magdalenie Wiercioch z TVP3 Łódź.
Dziękujemy również Radiu Łódź.
A także panu Przemysławowi Danie z MM Łódź.
Kolejne podziękowania kierujemy do naszych przyjaciół, a więc przede wszystkim pani Zuzannie Bedyniak ze Szkoły Wizażu Cztery Pory Roku, która nas dzisiaj charakteryzowała razem ze swoimi pomocnikami. Także bardzo serdecznie zapraszamy.
Również panu Jakubowi Toszkowi.
Naszemu fryzjerowi.
Zapraszamy.
Dziękujemy również pani Krystynie Cybulskiej oraz panu Bronisławowi Kicińskiemu. Zapraszamy tutaj do nas.
Podziękowania specjalne pragniemy skierować do ludzi, bez których Archifiesta w ogóle by nie powstała. Czyli przede wszystkim do pana Darka Grzelaka, Piotra Gawłowskiego oraz Patryka Pietronia, ojców założycieli Archifiesty.
Zapraszamy do nas. Panu Darkowi Grzelakowi pragniemy podziękować za to, iż co roku użycza nam studenckiego klubu Futurysta oraz zapewnia nam wykwintny catering z restauracji Soplicowo. Dziękujemy również za to, że jest naszym przyjacielem, za jego duchowe wsparcie oraz za pomoc w trudnych dla nas zadaniach, a także za fantastyczne pomysły. Dziękujemy.
Panu Piotrowi Gawłowskiemu pragniemy podziękować przede wszystkim za niesamowity plener, który głęboko zapadł w naszej pamięci i sercach, za jego mądre rady, wsparcie i pomoc, dobre słowo, za to, że pragnie dzielić się z nami swoją wiedzą, doświadczeniem i mądrością. Bardzo dziękujemy.
I wreszcie Patrykowi Pietroniowi chcemy bardzo podziękować za jego pomysł stworzenia tak niesamowitej i jedynej w swoim rodzaju imprezy dla studentów architektury i urbanistyki, jaką jest Archifiesta, za jego szalone, genialne pomysły, za jego wewnętrzną energię, którą zaraża nas tutaj wszystkich wokoło, za jego wsparcie w trudnych chwilach, a także za to, że zawsze mogłyśmy na niego liczyć. Dziękujemy.
Następnie serdeczne podziękowania pragniemy złożyć pani magister Janinie Mrozowskiej, dyrektor Osiedla Akademickiego, za to, że po raz kolejny zgodziła się użyczyć nam miejsca do stworzenia wernisażu i gali w sali widowiskowej Politechniki Łódzkiej. Bardzo dziękujemy i zapraszamy do nas. Prosimy tutaj.
Chcemy również podziękować Studenckiemu Klubowi Futurysta oraz wszystkim pracownikom, którzy udostępnili nam ten klub nie tylko na sam dzień imprezy, ale również przez wszystkie nasze wieczorne, dość długie spotkania organizacyjne. Także dziękujemy.
Pragniemy również podziękować Emilce Jakubowskiej, naszej matce chrzestnej, która już po raz trzeci z całego serca zaangażowała się w stworzenie tej imprezy. Dziękujemy za to, że zawsze wspierała nas we wszystkich naszych działaniach, pomagała jak tylko mogła najlepiej, była dla nas prawdziwą przyjaciółką. Dziękujemy.
Dziękuję.
Sio mi stąd. Sio mi z kadru.
Na koniec z całego serca pragniemy podziękować panu prorektorowi do spraw studenckich, panu doktorowi habilitowanemu inżynierowi Wojciechowi Wolfowi, przyjacielowi Archifiesty, za to, że bardzo pomógł nam finansowo, za to, że możemy dzisiaj tutaj liczyć na jego obecność, która jest dla nas niezmiernie ważna, a także za to, że brał udział z nami również we wszystkich wydarzeniach, które promowały dzisiejsze wydarzenie.
Woltowy.
Dziękujemy i zapraszamy na scenę do nas.
Mama. Szybciej. Szybciej.
Tak, zapraszamy tutaj. Czy zechciałby pan dodać coś od siebie?
Nie wiem, co mam powiedzieć. Jestem wzruszony i po prostu cieszę się, że z wami jestem.
Dziękujemy bardzo.
Teraz zostaną jeszcze rozdane podziękowania i nagrody, tylko czekamy na nie, nie wiem.
Proszę Państwa, konferencjerzy uciekli, czyli zostałem tylko ja właściwie z mikrofonem. Proszę Państwa, popatrzcie, jak pięknie wyglądają antyczne kobiety.
Dziękujemy.
Ja myślę raczej o strojach. Popatrzcie Państwo na Patryka. Ja właściwie, panie Patryku, ja właściwie powinienem powiedzieć Patryk, Patryk, <laughs> ponieważ bez pana naprawdę nie byłoby tej uroczystości.
To może Patryk chciałby zabrać głos.
Ja w sumie jestem przyzwyczajony, że cały czas coś mówię, więc panie rektorze, <laughs> to mogę raz nic nie powiedzieć, nie? To też będzie niejako takie specyficzne wtedy wystąpienie. Ale nie, no nie dam państwu Przeżyć tego bez mojej wypowiedzi. Więc panie rektorze, pan powiedział, że beze mnie, no ale jakby pana nie było, to bez pana <laughs> też by nie było archifiesty. Nieprawda? Czyli powiedziałem jakieś kłamstwo, ale już nie jestem studentem.
Nie, to nieprawda, proszę Państwa.
Dobrze, dostałem mikrofon.
Beze mnie by to na pewno by się archifiesta odbyła, bo są architekci. Bez architektów by nie było archifiesty. Natomiast Patryk to stworzył, Patryk nadał temu ten klimat, a kolejne rzesze organizatorów utrzymały tę imprezę w tym stylu, w pięknym stylu.
I o tym właśnie chciałem powiedzieć, bo studenci studentom, no i mamy tutaj taki dowód, że stoją tutaj studentki przed państwem <laughs> już godzinę, <laughs> może nawet więcej. Nogi im się lekko uginają, ale jednak jeszcze z państwem stoją i do państwa mówią. One to robią pierwszy raz w życiu. Ja już to robię przynajmniej po raz siódmy, więc jakoś tak się tutaj już zadomowiłem trochę. Ale powracając, studenci studentom. Jesteśmy w studenckiej sali kinowej. Bawimy się w Studenckim Klubie Futurysta, nagłaśnia na Studenckie Radio Żak. Grają u nas studenci Akademii Muzycznej. Nasi studenci, <laughs> wasi powiedziałem, to pan rektor powinien powiedzieć, studenci, <laughs> już tak <laughs> awansowałem siebie sam. A tak to czasami mam, no. Nawet zacząłem rymować. Także, proszę Państwa, tu są na scenie tylko dwie organizatorki, ich jest tak naprawdę więcej. Co roku, drugi rok organizuję Archifiestę, to już Państwo wiedzą. Co roku tych osób przybywa kilka lub kilkanaście. No w tamtym roku mieliśmy taką sytuację, ale ogarnęliśmy to. One przez dwa miesiące razem z nimi spotykamy się, to znaczy stare archifieściaki i nowe, i razem układamy ten plan i scenariusz całej dzisiejszej imprezy i to nam zajmuje 2 miesiące, 2 razy w tygodniu po 8 godzin. Czyli już prawie pół etatu, nie? No, one nic z tego nie mają, oprócz tego, że widzą Państwa uśmiech na twarzy. No i to jest fajne, impreza jest po prostu non-profit. No i bardzo się cieszę, że tutaj, kurczę, jesteśmy wszyscy i że możemy się razem bawić po raz siódmy. Mam nadzieję, że ta impreza będzie miała swoją, czy tradycję to już chyba ma, ale że co roku ten drugi rok będzie miał tyle siły, wiary, a nie jest to proste, bo uwierzcie Państwo, że jeżeli student, który jest zaledwie po pierwszym roku, musi mieć w sobie naprawdę dużo mocy, siły i takiego zaparcia, zawzięcia, żeby móc uczestniczyć w ogóle w tych spotkaniach i dotrwać do końca. Jak Państwo wiecie, architektura, studia architektura i urbanistyka, no nie są to lekkie studia, biorąc pod uwagę, że dziewczyny są ze studiów dziennych, a z nami miały spotkania czasami do rana, rano chodziły na zajęcia, ale jednak udało im się to wszystko pogodzić, dlatego wielkie brawa dla nich.
Dziękujemy bardzo.
Prosimy teraz, abyście stworzyli Państwo szpaler, abyśmy mogły wraz z panem rektorem udać się na miejsce wzniesienia toastu i na poczęstunek.